Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o psach kundelkach, czyli mieszańcach różnych ras. Wiele osób uważa, że kundelki są gorsze od psów rasowych, ale ja jestem tutaj, żeby obalić ten mit. W tym filmie pokażę Wam, że kundelki są równie inteligentne, lojalne i kochające jak psy rasowe. Opowiem Wam o ich zaletach, a także o tym, jak wybrać odpowiedniego kundelka dla siebie. Zapraszam do oglądania. American Bully to pies średniej wielkości, o muskularnej budowie i krótkiej sierści. Jest to rasa stosunkowo nowa, powstała w latach 80. XX wieku w Stanach Zjednoczonych. American Bully jest psem lojalnym, przyjaznym i łagodnym, ale jednocześnie pewnym siebie i odważnym. Rasa ta wymaga odpowiedniego szkolenia i socjalizacji, aby uniknąć problemów behawioralnych. Frenchy Pug to mieszanka buldoga francuskiego i mopsa. Jest to pies mały, o krótkiej kufie i charakterystycznych zmarszczkach na twarzy. Frenchy Pug jest psem wesołym, przyjaznym i towarzyskim. Rasa ta jest stosunkowo łatwa w pielęgnacji i nie wymaga zbyt wiele ruchu. Goldendoodle to mieszanka Golden Retrievera i pudła. Jest to pies średniej wielkości, o długiej, kręconej sierści. Goldendoodle jest psem inteligentnym, łagodnym i przyjaznym. Rasa ta jest stosunkowo łatwa w szkoleniu i nie linieje. Labradoodle to mieszanka labradora i pudła. Jest to pies średniej wielkości, o długiej, kręconej sierści. Labradoodle jest psem inteligentnym, łagodnym i przyjaznym. Rasa ta jest stosunkowo łatwa w szkoleniu i nie linieje. Australijski labradoodle to odmiana labradoodle A, która jest hodowana w Australii. Australijskie labradoodle są większe od standardowych labradoodle i mają bardziej gęstą sierść. Pigl to mieszanka pekińczyka i bigla. Jest to pies mały, o krótkiej kufie i długich, zwisających uszach. Pigl jest psem wesołym, przyjaznym i towarzyskim. Rasa ta jest stosunkowo łatwa w pielęgnacji i nie wymaga zbyt wiele ruchu. Peekapoo to mieszanka pekińczyka i pudła. Jest to pies mały, o krótkiej kufie i długiej, kręconej sierści. Peekapoo jest psem inteligentnym, łagodnym i przyjaznym.
Rasa ta jest stosunkowo łatwa w szkoleniu i nie linieje. Pugle to uroczy miks mopsa i bigla. Te psy są małe i krępe, z krótką sierścią i zmarszczkami na twarzy. Są znane ze swojej przyjaznej i zabawowej osobowości, co czyni je doskonałymi psami rodzinnymi. Pugle są również stosunkowo łatwe w pielęgnacji, co czyni je dobrym wyborem dla początkujących właścicieli psów. Szorkiet to mieszanka Shih Tzu i Yorkshire Terriera. Te małe psy są znane ze swojej długiej, jedwabistej sierści i uroczych twarzy. Są również bardzo inteligentne i łatwe do tresowania, co czyni je dobrym wyborem dla osób mieszkających w mieszkaniach. Szorkiet są również stosunkowo hipoalergiczne, co czyni je dobrym wyborem dla osób z alergiami. Joranian to mieszanka Yorkshire Terriera i Pomeraniana. Te małe psy są znane ze swojej długiej, puszystej sierści i żywej osobowości. Są również bardzo lojalne i opiekuńcze, co czyni je doskonałymi psami stróżującymi. Joranian wymagają regularnego szczotkowania, aby zapobiec matowieniu sierści. Yorkipoo to mieszanka Yorkshire Terriera i pudła. Te małe psy są znane ze swojej hipoalergicznej sierści i łagodnej osobowości. Są również bardzo inteligentne i łatwe do tresowania, co czyni je dobrym wyborem dla początkujących właścicieli psów. Yorkipoo wymagają regularnego szczotkowania, aby zapobiec matowieniu sierści. Zuchon to mieszanka Shih Tzu i Bichon Frise. Te małe psy są znane ze swojej długiej, jedwabistej sierści i uroczych twarzy. Są również bardzo przyjazne i zabawowe, co czyni je doskonałymi psami rodzinnymi. Zuchon wymagają regularnego szczotkowania, aby zapobiec matowieniu sierści. Istnieje wiele innych mieszanych ras psów, które są równie urocze i kochające jak te wymienione powyżej. Niektóre z innych popularnych mieszanych ras psów to Goldendoodle, Golden Retriever i Pudel, Labradoodle, Labrador Retriever i Pudel, Pomsky, Pomeranian i Siberian Husky, Maltipoo, Maltańczyk i Pudel, Cavapoo, Cavalier King Charles Spaniel i Pudel. Krzyżowanie psów nie jest zabronione, ale ważne jest, aby zrobić to odpowiedzialnie. Przed adopcją psa z mieszanej rasy ważne jest, aby zbadać hodowcę i upewnić się, że psy są zdrowe i dobrze socjalizowane. Należy również upewnić się, że jesteś przygotowany na potrzeby psa, w tym na jego potrzeby pielęgnacyjne, szkoleniowe i zdrowotne.